Na zewnątrz puchacz z Disneya. Miękki, słodki, patrzy oczami kota ze Shreka. Serwuje ci herbatę z miodem, kocyk. Zapyta, czy dobrze spałeś. Ale jak tylko powiesz, nie no co ty, przecież nie jestem zły. Rak już widzi wasze rozstanie, opiekę naprzemienną nad psem i pisze emocjonalny wstęp do waszego wspólnego pamiętnika. Ptejcz, on nie kochał mnie tak, jak obiecał. Rak nie zapomina. Nie, nie licz, że minie mu. On po prostu schowa do tego folderu w głowie, co nazywa się pamiętnik rozczarowań. Może się uśmiechać, może dalej gotować ci naleśniki z sercem, ale nie wiesz, że one są nadziane zawodem. W ciągu jednego popołudnia rak może kochać cię, tęsknić, nienawidzić, być gotowy na ślub i spakować twoje rzeczy do kartonu. I wszystko to, zanim wyschnie pranie. Rak za swoich ludzi odda ostatnią duszę na Netflixie. Jak jesteś chory, przyniesie rosół. Jak płaczesz, będzie płakać razem z tobą, chociaż nie wie, o co chodzi. Ale jak zawiedziesz, to nie będzie drama. To będzie milczenie. Ciche, intensywne, takie, co ci ścina mózg i sprawia, że masz ochotę przeprosić za rzeczy, które zrobiłeś w podstawówce. To nie jest związek na lajki i heheszki. To związek typu jestem przy tobie, nawet jak masz katar i wyglądasz jak topielec. Rak da ci dom, ciepło, serce, tylko nie zdradź zaufania. Bo wtedy zobaczysz, że spod kocyka potrafi wyjść królowa zimy z Game of Thrones. Rak to dusza artysty, terapeuta dla całego zodiaku i jedna z najbardziej lojalnych, głębokich i pokręconych istot. Ale musisz go czuć. Nie zrozumiesz go logiką. Z rakiem nie analizujesz. Z rakiem przeżywasz. Masz raka w życiu? Przytul go. Daj mu koc, weź za rękę i powiedz: nie musisz być silny. Kocham cię właśnie za to, że jesteś miękki i szalony.